Hej kochani, wiecie co? Łączę się z Wami z takim tematem odnośnie kwasu hialuronowego. Ja 25 listopada skończę 49 lat, czyli że to już, prawda, jak to mówią, 40 jest starością młodości, a 50 jest młodością starości. O, odwrotnie, no nie? Także no, ja już wchodzę w ten taki już bardzo, bardzo średni wiek. I powiem Wam z własnego doświadczenia, czy kwas hialuronowy się sprawdza, czy jest dobry, czy lepiej się po nim wygląda. Odpowiedź brzmi tak. Zdecydowanie jestem za tym, żeby sobie pomagać właśnie kwasem hialuronowym, a jeżeli ktoś ma bardzo głębokie zmarszczki, to botoksem. Dlaczego? Dlatego, że żaden krem, żadne serum, żadny kwas hialuronowy taki zewnętrzny nie zrobi nam, nie odbuduje nam struktury zniszczonych włókien kolagenowych, deformacji twarzy, które się z czasem przydarzają z powodu właśnie grawitacji. I nic innego absolutnie nam w tym nie pomoże. Nic. Uważam, że tak. Masaże, ale to trzeba, ile to czasu trzeba te masaże wykonywać. Ja kiedyś bardzo dużo masowałam twarz, masowałam szyję, dekolt, robiłam masaż gua sha, prawda? Robiłam masaże liftingujące, jogę twarzy. Naprawdę bardzo długo mi to zajmowało czasu i skutki to takie były bardzo, bardzo mizerne. Jednak wiek w pewnym czasie się bardzo odczuwa. Bardzo. Nagle pewnego dnia budzisz się i masz spadnięty owal twarzy. Opadną ci policzki. I nic na to już nie poradzisz. Więc tylko sobie można co? Wstrzyknąć kwas hialuronowy. Są jeszcze inne metody. Są nici, którymi można podciągnąć wszystkie tkanki. Tak jak mówię, jest botoks, który się wstrzykuje i który po jakiejś chwili się neutralizuje w naszym organizmie. Jego nie ma, tylko skutkiem ubocznym jest porażenie tego mięśnia i on się w ten czas nie rusza. Także wiecie, to nie jest nic strasznego. Botoks był używany i jest nadal używany w leczeniu zeza, porażaniu pewnych mięśni, żeby ten oko stało nam w prawidłowej pozycji, żeby nie uciekało nam to oko. Także no, jeżeli to jest stosowane do oczu, to bądźmy Poważni, nic się nie stanie nam, jeżeli my porazimy sobie jakieś tam mięśnie w twarzy. Ja powiem, co ja miałam robione. Ja miałam kwas hialuronowy do wolumetrii, czyli taki gęsty kwas, którym się modeluje twarz i wypełnia ubytki tkanek w twarzy, oraz taki nawilżający, ale on tamten też jest nawilżający, ale taki po prostu do wypełniania ust, bo to są dwie gęstości żeli, bo kwas hialuronowy występuje w postaci żelu. I powiem Wam, że kompletnie teraz moja pielęgnacja jest tak ograniczona, jest dobre nawilżenie, dobre, dobre nawilżenie. Nie ma żadnych masaży, nie ma żadnego przesiadywania, wykonywania jogi, srogi i tak dalej. Po prostu budzisz się i wyglądasz dobrze. Więc co? Ja powiem, że to jest złe? Nie, kochani, to jest dobre. Im wcześniej zaczniemy, tym będzie nas to później sukcesywnie mniej kosztowało, bo jeżeli ktoś zaczyna już z jakimiś tam zapadlinami strasznymi w twarzy, gdzie tutaj mu już wielkie ubytki ma tego kwasu hialuronowego, tutaj, prawda, gdzieś mu to spada, tutaj się takie te girlandy robią, no to w ten czas zdecydowanie no to trzeba sobie powiedzieć, że będzie to kosztowało no kilka naście nawet tysięcy złotych taka twarz. Jeżeli jeszcze doliczając jakieś nitki, co tam jeszcze możemy doliczyć? Botoksy, no to w ten czas to ta reparacja twarzy będzie sporo kosztowała. Ja w ogóle to żałuję, że ja nie zrobiłam sobie ust, jak ja chodziłam do, kurde, podstawówki, do 8 klasy szkoły podstawowej. Od kiedy zaczęłam chodzić na imprezy i zaczęłam chcieć dobrze wyglądać. W ogóle jestem przeciwnikiem, że mówi się, że młodzież nie powinna sobie nic robić i tak piętnować to, że młody to nic nie rób. A dlaczego ma nie robić? Ja nie rozumiem, dlaczego nie robić, żeby coś lepiej wyglądać. Jeżeli coś jest kompleksem danej osoby i jest całe życie się z tym źle czuje, czy nawet młoda dziewczyna z małym biustem, czy z odstającymi uszami, czy z problemy z cerą, czy z nosem, czy jakieś wąskie usta. Dlaczego tego nie zrobić? Dlaczego tego nie zmienić? Ludzie, bądźmy normalni. Ja jestem za. Jestem za.
I naprawdę żałuję, mogę <laughs> powiedzieć, że żałuję, chociaż nie żałuję, bo ja teraz jestem tu i teraz żyję. Wcześniej też mi źle nie było z moją urodą. Aczkolwiek usta by mi się na pewno przydały. Robić, nie zastanawiać się. Później te kremy, te wszystkie sera, maseczki i tak dalej. To będzie takie tylko przerywnik w ciągu dnia, ale nie będziesz czekał na to, że jo, to ci zniszczy, zniwelowało, albo to ci zniwelowało. Nie, bo ty będziesz to miał cały czas. Nie będziesz się bał, że się uśmiechasz i że, nie wiem, zmarchy robią ci się, a jeszcze ktoś powie, że a to, bo to są wesołe, znaczy, że jesteś wesoła. Nie, nie jesteś wesoła, jesteś stara. Można powiedzieć, że ach, trzeba umieć starzeć się, trzeba starzeć się z godnością. No to właśnie, chyba na tym to polega. Starzeć się z godnością, to należy starzeć się ładnie, a nie starzeć się jak nasze babki. Jestem za tym i na pewno jak będę miała jakieś problemy, to i jakieś wątpliwości co do swojego wyglądu, nie wiem, coś mi się będzie nie podobało, to sobie na pewno jeszcze zrobię to, co będę chciała. I nie będę się zastanawiała, czy to warto, czy nie warto. Bo na pewno warto. Czy szkoda kasy, czy nie szkoda? Nie, nie szkoda. Inwestycja w siebie to jest inwestycja w swoją przyszłość, w swoją zawsze dobrą pozycję. Zawsze pamiętajcie, jak was widzą, tak was piszą. I to jest... Ja tego nie wymyśliłam. Dobra, na razie, pa.